Wiązał się z obżarstwem i uciechami cielesnymi, których zażywano tuż przed okresem ascezy. W tradycji literackiej karnawał był metaforą świata na opak, w którym odwróceniu ulegały wszystkie prawa, normy i stosunki międzyludzkie. Kaczmarski zwraca uwagę na dualizm, będący osią konstrukcyjną obrazu. Po lewej karczma i król karnawału na beczce, po prawej kościół i wojownik postu. Szykują się do walki. Wszystko ma wymiar rytualny. Miesza się świat jednego i drugiego porządku. Wojna postu z karnawałem jest jedynym utworem, którego nie puszczono na antenie Radia Wolna Europa, gdyż odbierano go jako komentarz do wyborów prezydenckich w 1990 roku, co zresztą było zamierzone przez samego poetę.
Niecodzienne zbiegowisko na śródmiejskim rynku, w oknach, bramach i przy studni, w kościele i w szynku. Straganiarzy, zakonników, błaznów i karzełków, roi się w pstrokatem rowie, roi się wśród zgiełku. Praca stała się zabawą, a zabawa pracą. Toczą się po ziemi kości, z kart się sypią wióry. Nic nie znaczy ten, co nie gra, ci, co grają, tracą. Ale nie odróżnić w liczbie, który z nich jest który. W drzwiach świątyni na serwecie krzyże po 3 grosze. Rozgrzeszeni wysypują się bocznymi drzwiami. Klęczą jałmużnicy w prochu pomiędzy mnichami. Nie odróżnić, który święty, a który świętoszek. Oszalało miasto całe, nie wie starzec i wyrostek. Czy to post jest karnawałem, czy karnawał postem? Oszalało miasto całe, nie wie starzec i wyrostek. Czy to post jest karnawałem, czy karnawał postem? Do 600-litrowej beczki kapral kawalarzy, kałdun tarczą, hełmem, rechot na rozlanej twarzy. Zatknął na swej kopii upieczony łeb prosięcia. Będzie żarcie, będzie picie, będzie łup do wzięcia. Przeciw niemu tron drewniany zaprzężony w księży, a na tronie wykluczony tkwi apostoł postu. Już przeprasza Pana Boga za to, że zwycięży, a do ręki zamiast kopii wziął Piotrowe wiosło. Prześlikają się stronnicy w hasłach i modlitwach i zaśpiewa, jak to stanął brat przeciwko bratu. W przepełnionej karczmie gawiedź czeka rezultatu. Dziecko macha chorągiewką, będzie wielka bitwa. Oszalało miasto całe, nie wie Starzec i wyrostek, czy to post jest karnawałem, czy karnawał postem? Oszalało miasto całe, nie wie starzec i wyrostek, czy to post jest karnawałem, czy karnawał postem. Siedzę w oknie, patrzę z góry, cały świat mam w oku. Widzę, co kto kradnie, gubi, czego szuka w tłoku. Zmierzchem pójdę do kościoła, wyspowiadam grzeszki. Nocą przejdę się po rynku i pozbieram resztki. Z nich karnawałowo postną ucztą jak się patrzy, uraduje bliski sercu ludek wasz żebraczy. Żeby w waszym towarzystwie pojąć prawdę całą, dusza moja pragnie postu, ciało karnawału.